Witam, elo, cześć, siemanko, ja jestem Just MrMatthew, witam was na moim pokładzie, witam was na moim kanale, witam was w jednej z trzech nowych serii, mianowicie e, chodzi o Brave Dwarves e, dwa Deluxe, e, press any key to continue, więc klikamy Enter. E, seria, moi mili, w którą miałam grać na padzie, aczkolwiek moja panna powiedziała mi, że e, grzechem jest grać w stare, dobre krasnale na padzie, trzeba grać klasycznie, sentymentalnie na keyboardzie, na klawiaturze, w takim razie będę grał na klawiaturze. Trzy osoby prosiły mnie e, o tą serię, inni fani retro gier, w tym moi mili. Właśnie ona. Mamy wybór mag lub woj, ja zawsze w każdej grze, jak mam do wyboru różne klasy, a zwłaszcza woja lub maga, wybieram maga, kocham grać magami. No i zaczynamy epizod pierwszy, Moonwalk. I nie, nie jest, moi mili, to Moonwalk, który tańczył Michael Jackson. Flaska oczywiście na razie nie możemy sobie zabrać, bo mm, mamy sto procent hapsów. Mm. No i co? I, ee, i, i, i powiem wam, że bardzo mały byłem, jak grałem w tą grę pierwszy raz. Gra mega sentymentalna. Przerwę wam tylko i powiem, że mm, mag jest upierdliwą klasą, jeżeli chodzi o właśnie te pszczoły, czy tam łosy. Bo ciężko je się po prostu bije. Crazy Frog giń. Na czym skończyłem i nie wiem, na czym skończyłem. Muzykę ta gra ma po prostu wywaloną w kosmos. No ale lecimy sobie do góry, moi mili. To jest gra, w której będę chciał mieć sto procent oczywiście. O kurde, ten, ten mnie atakuje. Panie magu, nie bij mnie pan. Dlaczego pan to robi? Ja panu nic nie zrobiłem. Jestem tutaj e, smutnym magiem krasnoludkiem, który zbiera sobie tylko monety i diamenty. Jeżeli to są pana diamenty, to ja po prostu pana okradnę. <laughs> e, dobra. Mamy, moi mili, tabulator i teraz tak, widzicie, mamy tu mapę, odblokowują nam się poszczególne kawałeczki, jak przejdziemy na fragmenty mapy. Jeżeli mamy obramowanie, to znaczy, że dalej się już przejść nie da. Tutaj obramowania nie ma, to znaczy, że w lewo da się, moi mili, przejść. Ty duch, nie goń mnie, bo... bo... bo ja pierdzielę, wszystko się na mnie rzuca, więcej was matka nie miała, ty pszczoło, ty, czy tam łoso, jak jesteś pszczołą, to idź, kurde, miótrup. O kurde, zapomniałam, że tu się pojawia nam coś, jak strzałka jest do góry, wiecie, że zrobicie sobie tak i nam się pojawia coś, na co możemy skoczyć i tam jakieś łoczy. Tylko ciekawe, czy to był duch, czy to była słowa. Ja obstawiam, moi mili, sowę, a wy? A wy do...
Ducha się chyba zabić nie da tak w ogóle. Teraz tak jak widzicie, na każdym etapie mamy jeden, chyba jeden, nie wiem, może mamy więcej w sumie. Sklepów, nie? Tu jest oczywiście closed, closet. Oczywiście to nie znaczy closet, tylko to znaczy, że po prostu zamknięte. O, otworzyło nam się, to ja wam zademonstruję, jak działa moi mili sklep. Ciekawe, czy tu się da zapisywać grę w konkretnym momencie. Da, to ja może to zapiszę, e, zanim... E... Moi mili, wiecie co mi się stało? Zbagowała mi się myszka. Więc ja powinienem chyba tutaj przełączyć na... Mm, gamepad jest wyłączony, lol. Hmm. Nie ogarniam, moi mili, w takim razie. Options. Gamepad on. Parent. Aha. Że wyłącza nam przerażającą muzyczkę. Tu nie ma przerażającej muzyki, lol. Idziemy sobie do sklepu, moi mili, nie wiem czym, strzałką w dół. Tak, i teraz patrzcie. Mamy tutaj dziewięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem jakimś, jakichś tam pieniążków. Nie wiem, jaka tu jest waleta. Waleta, waluta. I teraz tak, life. Mamy mm, ekstra żyćko, za pięć tysięcy biorę. Fire Ring, czyli e, gives your fire defense from your enemies, czyli e, daje nam e, odporność na ogień. Ring of Greed adds e, twenty percent bonus to all items and gold you pick up, czyli dodaje nam dwadzieścia procent bonusu do wszystkiego, co podniesiemy. Pieniążki nam się, moi mili, kończą, a tutaj pani Krysia nie daje nam na krechę zakupów. Także no co, musimy sobie e, spierdzielać. I jak przejdziemy na przykład cztery mapy, to potem jak wrócimy tutaj, to sklep powinien być znów otwarty. Dobra, lecimy sobie dalej w górkę. E, tutaj widzę, mamy e, dużo, dużo męd, które się na mnie rzucą. Chciałam podnieść tamten niebieski diament. Czy co to kurde jest? Szafir. Niebieskie są szafiry. Zielone są szmaragdy. Chciałbym ci dać za jedną chwilę. Nie, moi mili. Disco polo się nie słucha bez imprezy, zapamiętajcie to. Macie krztę gustu i smaku. Chodź na dół. Dobrze. I teraz do góry poproszę. Duch! Ty, podest, szybciej idź w górę, bo mnie duch zaatakuje. Widzisz? Tu jest drugi. O, tam się jeszcze w górę da iść. Ale, tak jak powiedziałam, ja zbieram wszystko. Wow.
Dobra, udało mi się to zebrać. Teraz poczekamy sobie w takim razie, aż ten podest wróci. Tum, turum, turum. No nie mówcie, że to nie jest piosenka po prostu dla dziecka idealna. Nie mówcie, że to nie jest gra, która zaprada naprawdę, no sentymentalna mega. Jest naprawdę grą przyjemną. Ty, chamie rudy, co we mnie rzucasz? Ja ci tylko kradnę diamenty. Lol. Tu się do góry da? Tu się do góry da i tu mamy pszczółki. Tu, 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 tu. Ja pierdzielę, jaka ta gra jest przyjemna. Już zapomniałem, szczerze mówiąc. Moi mili, zapomniałem, jaka ta gra jest przyjemna. Ale odpalić ją to jest po prostu hardcore na dziesiątce. Udało mi się, co prawda. Teleport. Ciekawe, do czego teleport mnie teleportuje. Eee, może nie będę póki co sprawdzał. To jeszcze nie ten odcinek. Nie wszystko naraz, moi mili. Jak chcecie się dowiedzieć, to jest czym, to zachęcam was do zagrania. Gra oczywiście jest już tak stara, że jej nie kupicie, chyba że z drugiej ręki. A powiem wam szczerze, że patrzyłem na retro grupach i tą grę, dwójkę Deluxe, jest naprawdę nawet ciężko z drugiej ręki dodać, dostać. Dlatego e, znacie mnie, jak nie, to polecam wam mój odcinek o piraceniu e, z Drivera dwójki podcastowy. To ja wam po prostu linki do jej pobrania udostępnię oczywiście w opisie. E, tylko że moi widzowie, niektórzy mają po prostu takie kuku, że e, pytają mnie, gdzie są jakieś linki, albo skąd pobrać e, program naprawia- naprawiający grę, który pokazałem w poradniku, a e, moi mili nie czytają opisów, a wszystko jest w opisie. W opisie macie link do mojego fanpage'u, gdzie możecie się kontaktować ze mną przez Messenger. W opisie macie mm, zawsze strony twórców gry, jeżeli takie istnieją. Jeżeli gra jest mocno stara, abandonware, to macie też mm, link do y, pobrania. Ej, poczekajcie. A, bo ten pierek, widzicie, ten pierek jest kurde na czas. To ja pierdzielę, jakbym wiedział, to bym nie kupywał pierścionka z odpornością na ogień. Widzicie tu kurde jakiś ogień? Bo ja kurde nie widzę. Klucz, klucz. Ciekawe, do czego jest klucz. Klucz do wrot twych u bram. Dobra, dalej się już nie da iść. Niżej się i dać w pra- i da, da, da iść w prawo. Słowić się nie potrafię.
Człowieku. Zasa to dokładnie. Wiedziałam, że jak przejdę tędy, to będę mógł tędy wejść na górę. Osy! Osy, bo wy jesteście chyba osy, bo jesteście chude, a pszczółki są takie fajne, włochate, grube. Lubię włochate zwierzątka. Kiedyś jak na przykład byłem mały, byłem, nie byłem mały, bo byłem w gimnazjum, to brałem aparat, jakiś na tamte czasy dobry z telefonu, jeszcze chyba nawet nie dotykowego, z Soniaka W dziewięć dziewięć pięć z serii Walkman. Polecam, najlepszy telefon niedotykowy, a nawet i mógłby konkurować z niektórymi dotykowymi. To robiłem przybliżenia mocne, a miał na, aparat na tamte czasy miał zarąbias, za, zarąbiaszczy, zdjęcia pszczółkom, a niektóre, powiem wam szczerze, udało mi się nawet pogłaskać. Nie wiem, fascynowały mnie w gimnazjum pszczoły. To było chyba gimnazjum. Kuźwa. No ale czar prys. Mam YouTube'a, mam robotę. I nie ma czasu na robienie zdjęć. Ale tak naprawdę, gdybym był bogaty, kupiłbym sobie, moi mili, powiem wam, za, zajebiaszczą jakąś e, lustrzankę. Kupiłbym sobie bardzo dobry aparat i e, dużo obiektywów. Ja pierdzielę, ile tu tego jest. Ja myślałam, że to będzie poziom na odcinek, ale to ni cholery nie wypali, moi mili. To są lepsze krasnale niż te z Władców Pierścieni. Zdecydowanie. Dobra, tutaj w prawo mogę iść? Nie mogę. Muszę wrócić na dół. Muszę wrócić na dół. Oj, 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 oj. Dlaczego te węże? W sumie nie wiem. Jak znacie odpowiedź, możecie mi odpowiedź. Odpowiedź, odpowiedzieć. Czy węże jedzą żaby? No bo e, tutaj, moi mili, ta żaba chodzi koło węża. I jeżeli wąż je myszę, to dlaczego miałby nie zjeść żaby, nie? Logiczne chyba, nie? Nie powiedziałam nic śmiesznego. Co to są, kurde, jakieś latające mrówko pająki? Idź, idź, idź mi stąd. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Już nikogo nie ma, ale mówię zawczasu, tak żeby o właśnie ten duch na przyszłość się bał. Poczekajcie, bo ja nie wiem, co tam będzie dalej.
Więc chcę sobie zebrać te monety. Przy okazji przydałoby mi się żyćko. Heh. Heh. A tu żyćka nie ma. W ogóle nie pamiętam, jak tu się poziom kończy. To jest... Ta scenka to nie, już bez przesady. Życie mi daj! Kurde, straciłem drugie życie. Ciekawe, czy jak teraz wezmę hapsy, to je odzyskam, czy nie. Ajajajajaj. Teleport mam. A co mi po tym teleporcie? Kurde, o, ciężka ta gra. W sumie jak większość gier dla mnie, dla dzieci. Wszystkie są trudne. Gry dla dzieci, moi mili, są trudne. Gry osiemnaście plus nie są trudne. Postal nie był trudny, kurde, G T A nie było trudne. Ale Postal to już taki naprawdę typowo dla osiemnastków. E, w górę tu się nie da, ale niżej da się iść w lewo. I w lewo pewnie przejdę potem w dół. No, więcej was matka naprawdę nie miała? O, jeszcze tu się da iść w dół. No pięknie. No pięknie. O, tu mi się pojawiło. A właśnie chciałam pytać, jak ja mam zebrać o to. Ale teraz to już wiem. Czyli pewnie muszę... No! Tu mi się powinno w takim razie uruchomić to, nie? Kurde. No chyba, że ja powinienem... O właśnie. Skakać po tym. Jaki ja jestem bystry, lol. Tu już byłem, więc tu nie chcę iść, ale tu jeszcze nie byłem. Ryba! Nawet ryby tu są złowrogie. Ja jestem biednym krasnalem, a ta kraina jest taka dla mnie wredna. Ja pierdzielę, gdzie ty, krasnalu, żyjesz? W jakiej ty żyjesz krainie? Ja pierdzielę, jeszcze się utopię. Utopię się. Utopię się. Dobra, może się nie utopię. Na tego kwiatka da się wstawać. Wstawać znaczy się w sensie.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dobra, czy tam się dało iść na górze w lewo? Nie, czyli tam skończyłem wszystko. W takim razie mogę iść tu, tylko chciałbym o dokładnie to zebrać. Ty wąż, skąd się tu kurde nagle pojawiłeś?
Tu się da... No piacie ręce. No oczywiste, że tu się dało iść w górę. Hapsy mi dajcie, bo mi się kurde kończą. Tu się da iść w dół, moi mili, dlatego ja ten dół sobie zostawię fragment, żebym pamiętał, że niżej nie byłem, bo wiecie, ja patrząc na mapkę, to jestem yy, słabiak. Kurde, jak ja mam teraz do góry wejść? Bez jaj. Ja już tam nie wskoczę chyba. O ja pierdzie... A, bo ja nie muszę tam wskakiwać, lol. Giń pszczoło, giń pszczoło. Dobra, dobra. Dobra. W ogóle, moi mili, trzecią i ostatnią, albo w ogóle drugą, bo na przykład wlazła przed krasnalami, lub pierwszą serią z nowych będzie Piła dwa tysiące dziesiąty rocznik, czyli młódka sztuka, dwadzieścia jeden latek. Dobra, podteksty erotyczne były w Tomb Raiderze, nie będzie ich w grze dla dzieci, jaką są krasnale. Tu widzę, że już nie da się nigdzie iść. Czyli ja tak naprawdę mogę spadać już teraz tędy w dół. To jest przeznaczenie. Przeznaczeniu stało się zadość. Przeznaczeniu stało się zadość. W ogóle tak mi się w to przyjemnie gra, moi mili, że muszę kontrolować stoper, bo nie wiem, ile bym nagrywał. Turury. W ogóle ostatnio w ci... No, powiem wam szczerze, w prawo czy w lewo? I w prawo, i w lewo. Powiem wam szczerze, że przez to nagrywanie ostatnio, jak byłem zapalonym graczem, maniakiem, naprawdę, ja mogę szczerze powiedzieć, że miałem taki okres, że byłem uzależniony od komputera, od gier. To yy, przez te nagrywanie odechciało mi się grać. Jeżeli chcecie naprawdę mieć detoks od gier, to zacznijcie nagrywać na YouTube'a. Ale ostatnio znalazłem gry, które mnie wciągnęły i to tak naprawdę bardzo. Jedna to jest stara na peceta. I nie powiem wam jaka, bo nie bardzo chcę, żeby ktoś mi podkradł moje pomysły, a znam takich youtuberów, jednego nawet bardzo kiedyś często oglądałem, którzy po prostu zaczęli nagrywać to co ja, albo to co ja, ale na przykład inne części. Więc nie powiem wam, ale na telefon e, Home Escape. E, coś jak Farms Heroes Saga, tym, że wejdziemy sobie do domku.
Hammer of Patli. This pendant shows you all teleports on the map. Aha, czyli pokazuje mi wszystkie teleporty. No dobra. Big rolling stone thrown of direction of the dwarven side damage all on its path. Powiem wam, że to ja nie czytam tak angielskiego, ale ten biały mi się strasznie zlewa, a nie nałożyłem okularów do nagrywania. E, fire to mi niepotrzebny jest. O, zwiększa moje życie na, przez sto procent na pięć minut. To to sobie wezmę. Eee, no i w sumie mogę stąd uciekać. No i teraz pokazane mam teleporty. To teleporty miał mi pokazywać, a to jest kurde sklep. Lol. Chamstwo, oszuści. Poczekajcie, to jest co? dwa, trzy, cztery. Tu się nie zmienia broni. To jest po prostu działa, czasówka. Czasowy bonus. Coś jak złote jabłko w Minecrafcie. Teoretycznie tu mógłbym iść na dół. Tylko gdzie? Chyba już wiem gdzie. Kuźde meć! Ty, ziomek! Co ja ci takiego zrobiłem? Zobacz, pół serduszka mi zostało. Biednemu krasnalkowi. Ty chamie rudy. Na dole mam hapsy. To je sobie wezmę. Tu mogę iść na dół, ale tu... A tu już byłem. To ja sobie tylko hapsy wezmę. Kurde, wziąłem hapsy i chyba tyle samo straciłem. <laughs> Tu też już byłem, kurde. Ale tu nie byłem. Widzicie? Upierdliwe są te pszczoły, jeżeli chodzi o granie magiem. Upierdliwe. No ale cóż zrobić? Mag zawsze w moim serduszku będzie. Klasy magiczne zawsze forever young. Tu mam teleport i chyba go wykorzystam, tylko zbiorę wszystko, wszystko. Wszystkie te, bo tam mógłbym iść w prawo. Tutaj nie mogę już iść nigdzie. Także dobra, giń, pokrako. Teraz tak. Teleport. Aha, czyli wystarczy, że ja wejdę w teleport. Co to jest? To jest ukryty poziom chyba, tak? To jest chyba, moi mili, ukryty poziom. Tak mi się wydaje.
W rytmie moonwalka jak Michael Jackson krasnale powracają. O, chyba wymyśliłem nazwę na odcinek. <laughs> Czekajcie, bo ja jestem gdzie ja jestem? Ja jestem na mapie gdzieś w ogóle zaznaczony? Gdzie tam? No nic. Muszę iść do góry. Ja pierdzielę. A na górze będę mógł iść w prawo. Dobra, tylko w prawo i wyłącznie. No dobra, gitara jak mus, to mus. Tum, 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 tum. W ogóle możecie mi napisać w komentarzu, czy dźwięki z gry, na przykład właśnie strzelanie, atakowanie nie są za, za głośne. Za cicho do muzyki, czy muzyka po prostu nie jest do tych dźwięków za głośna. Dobra, dalej idę w prawo. Spaduwa. I co, dalej idę w prawo? Dalej idę w prawo. A ty, ty, Justin, kurde, Timberlake z laską. Ale wy jesteście taka kraina ładna. Chociaż powiem wam, że mroczna. Ta muzyka jest tak relaksująca, naprawdę mógłbym przy niej spać. Ale y, kraina wydaje mi się być bardzo mroczną krainą. Mm. Dobra, podejrzewam, że tutaj musimy iść w prawo i potem na górę. Dokładnie. Padaj. Tu jest gdzieś żaba chyba, nie? Tak, dobrze, że ją wyhaczyłem. Tu już byłem? Lol. Spadał pszczoły, zostawcie mnie. W ogóle tu powinien być pasek życia, który mi zabiera woda. He. Czyli wiecie, topienie się. Jak na przykład w Tomb Raiderze, w Minecrafcie. W każdej dobrze napisanej grze. Nie mówię, że krasnale są napisane źle, bo krasnale są napisane bardzo dobrze. Wiem, że mm, też ta Deluxe version różni się od jedynki i dwójki. To jest praktycznie poniekąd to samo, aczkolwiek Deluxe ma więcej poziomów, więc będzie na więcej serii. A wybierałam teraz takie trzy gry, żeby mi się nie nudziły. Eee... Ale widziałam jeszcze Krasnale dwa D. Beznadziejne podobno. Ale są. Jakby ktoś chciał wiedzieć, interesował się krasnalami, to są Krasnale dwa D. E, tu w prawo się już nie da, to bardzo dobrze. Pójdę w dół, tylko niech mi to tu podejdzie. Ja mam, moi mili, sklep. To ja w sklepie kupię. O, czyli jednak jest pasek życia, bo ten pierścionek pozwala mi oddychać pod życiem. W drugie życie kupię. Whirlpool. Screen and attack monster.
Dwarves. Aha, czyli to są wszystko ataki. All the screens, kurde! O to mi chodziło, moi mili. To jest dobra mapa, jeżeli chodzi o mnie. Patrzcie, widzę całą mapę. I w ciemnych etapach nie byłem jeszcze. Dobra. Czyli nie byłem. Teraz na dole. Dobrze? Ale muszę iść najpierw w lewo, dopiero muszę iść w prawo. Ajajajajajajaj. Czyli muszę iść tutaj, o. Nara! Ziomy! No, na hita są. Czyli te pierki jednak coś mi dają. Jak mogę to tak nazwać, oczywiście. Tutaj mogę iść w dół. Kurde, nie chciałbym stracić tego drugiego życia. A drugie życie chyba nie jest czasowe. Chyba. Chyba. Bo w sumie to i nie wiem. Kurde, teleportowałem się do bonusu. Gdzieś. Gdzieś się do bonusu teleportowałem. No dobra, jak dają bonus, to robię bonus. Eee, tutaj będzie skok. I tu będzie skok. No dobra, i można wracać. Dobrze, że w bonusach nie ma tych lafirynt latających. Bo, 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 by, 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 bym się wkurzył. Chyba tędy będzie najwygodniej mi przejść. Z powrotem tutaj, dobra. Tylko teraz ja bym chciał, kurde... Wiecie, kurde. O, mam go. Powiedziałem, że zrobię tą grę na sto procent za wszelką cenę? Powiedziałem. A tym zielo... A ty, ja jestem X-em. Czyli teraz muszę lecieć do góry. Potem cały czas w lewo. Mhm. Siema ziom, ja nie do ciebie, więc mnie zostaw. I teraz muszę, moi mili, iść cały czas w dół. Cały czas, zbierając przy okazji po drodze. Tu muszę zajrzeć do mapy. I tu muszę iść w lewo. Dobra. Tak mi się właśnie wydawało, ale powiem wam, że ten pierek jest taki do nagrywania ułatwiający grę, bo wiem, gdzie mam iść i nie tracę tyle czasu. Ale jeżeli chodzi do grę, to trochę tą grę rujnuję, bo nie możecie odkrywać mapki sami.
Spaduwa. Ty wąż też giń. No i teraz co? W lewo musimy iść, moi mili. I tutaj nie mamy nic. Znaczy nic nie mamy. Tu mamy bardzo dużo. Tylko nie tego, co trzeba, bo zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Bo w lewo już nie pójdziemy, ale w prawo pójdziemy. Ale w prawo pójdziemy, a w prawo jest taki zielony. To jest start, moi mili, lol. Bo musimy dojść tutaj. O tu jakoś musimy dojść. Ale to, moi mili, może już w następnym odcinku, bo mam dwadzieścia osiem minut odcinka. E, moi mili, ja się będę z wami żegnał. Jeżeli wam się podoba wybór e, jednej z trzech serii, e, zachęcam was do zostawienia łapy w górę. Jeżeli jesteś nowym widzem, zachęcam cię do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem oczywiście i do polubienia fan, e, fan, e, fanpage'u na Facebooku, żeby być powiadamianym o nowych seriach, żeby być powiadamianym na bieżąco, no i żeby móc się ze mną skontaktować. E, pamiętajcie, że możecie mi dawać także propozycje gier, które chcecie zobaczyć na moim kanale i propozycje odcinków. E, tak jak powiedziałam, ja wam życzę miłego dnia, miłej nocy, do zobaczenia w następnym odcinku, cześć!